Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Asus Zenfone 6 kontra Xperia 1.2. W Xperii Snapdragon 865, 8 GB RAMu, w przypadku Asusa Zenfona 6 mamy Snapdragona 855, również 8 GB RAMu. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, więc sprawdźmy, jak one działają, które są szybsze, czyli zeszłoroczny Snapdragon kontra tegoroczny, RAMu tyle samo, więc sprawdzamy. Allegro, Xperia, AliExpress, też Xperia, Ceneo, Xperia, Galerie, też dla Xperii, HBO Go, Xperia, Ipla, Xperia, jak dojadę, też dla Xperii, mapy, Xperia, no widać, jest trochę szybszy, no nie ma co się dziwić, zeszłoroczny procesor topowy kontra tegoroczny, OLX, Xperia, Asus, Pyszne.pl, podobnie, pizza, a tu mam pizzę portal, tu Glovo, no to trudno, mniejsza o to, sklepy, widać, Spotify, tak samo wygrywa ten po prawej, TapTalk, dlatego po prawej, TripAdvisor, no prawie że równo, powiedziałbym, że może nawet Asus minimalnie szybciej, Twitter dla Xperii, Uber, tutaj dlatego Wykop, podobnie, YouTube, no super, podobnie, no widać różnicę, cóż więcej dodać. Sprawdźmy, co w ramie, czy będzie wszystko, oba mają 8 GB i ten, pamiętam, Asus też ładnie zarządzał tą pamięcią RAM, tak jak Xperia, więc obstawiam, że wszystko ładnie będzie w pamięci. Czy tak się stanie, zaraz zobaczycie. Na razie wszystko w niej jest. Jedziemy dalej. Bardzo dobrze. Minimalnie szybciej ten powrót z tego RAMu widzicie w Xperii dotykacie. Czekajcie, bo coś dotknąłem nie tam, gdzie trzeba. I szybciej ten smartfon jakby wraca do tej, do co było. Zresztą widzicie tam jakby animację. Pyk, a tu już jest, a tu jeszcze chwilkę te okno trwa, jakby staram się to wam w miarę równo odpalać, ale widzę, że wszystko jest w pamięci RAM, czyli tak jak być powinno. Tutaj telefony ogarniają bardzo dobrze. Jest spoko, no ale wiadomo, ten po prawej nowszy, więc troszkę szybszy. Czyścimy pamięć, przechodzimy do gier i zobaczmy, jak będzie z grami. Asphalt 9. Czy w przypadku gier będą jakieś większe różnice, czy nie? Zaraz się przekonamy. Xperia Asus. No tu troszeczkę szybciej Xperia. Asphalt 8.
Tu coś dociąga, to trudno. Mniejsza o to. Temple Run 2. Minimalnie tutaj. To takie małe przycięcie widać było przy uruchomieniu. Subway Surfers. Raz. No i dwa tak do końca szybko nie było. Dobra. Dead Trigger 2. No Xperia. Naprawdę jeden z szybszych telefonów androidowych na razie. Asphalt Extreme. No i tutaj lekka zadyszka, ale już chyba nadrabia. Nie, tutaj wygrał Asus. Mam nadzieję, że się lekko, lekko ścięła. Coś doczytuję. No i dopiero teraz. Dobra, jedziemy dalej. Unkilled. Kto wygra? Xperia. Można było się spodziewać. Ciach, ciach. I ostatnie PUBG Mobile. No i kto tu będzie zwycięzcą? No Xperia, bo już tu jakaś animacja. Tutaj też, no jak zwykle, miliardy dziwnych rzeczy w tej apce. No ale cóż, no wynik taki, jaki się spodziewaliśmy, czyli nowszy Snapdragon szybszy. Jeszcze zobaczmy w przypadku RAMu, czy coś tu się zmieni, ale obstawiam, że wszystko będzie w tej pamięci RAM, pamiętając, no Asus, dawaj. Pamiętając poprzednie telefony, jak działały, no i na razie tak się też otóż to dzieje, czyli w poprzednich testach różnych. Tu jesteśmy w ramie. Dobra, tutaj tak samo, ale też ten powrót Xperii wydaje się minimalnie szybszy. Asphalt Extreme. Dobra, Unkilled jest ok. I PUBG Mobile też w ramie w obu przypadkach. No więc ładnie się zachowało oba telefony. Ten troszeczkę nowszy, ten troszeczkę wolniejszy. No cóż, tak to bywa. Dobra, odnośnie jednego i drugiego smartfonu oczywiście macie playlisty porównania z innymi smartfonami. Możecie je znaleźć tutaj na dole. Dzwonek, subskrypcja, komentarz, wsparcie, co tam chcecie, łapka w górę, czary, mary i trelelele. No, w skrócie tyle. Dobra, Asus Zenfone 6, Sony Xperia 1 II. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!